Uważaj. Kurwa mać, szanuj moje dłonie.
Staram się.
Pięknie. Pięknie. Ależ ładnie. I teraz zobaczcie. Nie wyszło raz, nie wyszło drugi raz. Zaczyna być kurwiona i nic nie idzie.
Tak.
I w tym momencie idź do szatni, bo już nic nie zrobisz. Bo cię nerwy zjedzą, nie? A ja cały czas mówię o cierpliwości, o tej konsekwencji. Widzieć. Idzie cios, robię unik. Nie idzie cios, no ale to normalny by nie zrobił, nie? I ten, pięknie. I się wszyscy z ciebie śmieją, nie? Tylko przez to, że ty się z niego śmiałaś. Nie wolno się naśmiewać, bo każdego to się może...
Wiem.
Rozum... Ale rozumiecie, jak to działa? A już ostatnią rzeczą, jaką macie zrobić, kurka, udowodnić światu. Nie da się tego zrobić. I to, co ja mówię, nie wiesz, co zrobić, to spierdalaj. Morda przynajmniej cała będzie w szatni i w domu, gdy będziesz mógł spokojnie zjeść, nie? Bo te nerwy was wykończą. Ale żebyś to wszystko, żebyście to wszystko mogli robić, to po to jest to, po to jest to, po to jest to. Ten każdy jeden ruch trzeba ileś tysięcy razy wykonać.